Siemanka!
Yo, yo, yo!
Witamy bardzo serdecznie w nowej serii. W sumie jeszcze nie wiem, jak ją nazwiemy, ale pewnie no co, KaSsi Chrzano w Football Managerze 2014, nie?
Tak jest dokładnie. Jak widzicie, rozpoczynamy kolejną naszą wspólną karierę w FM-ie. Tym razem padło na FM-a 2014 i zagramy sobie, jak już pewnie zauważyliście, w Bundeslidze.
Tak jest. Tylko...
A ja kontynuuję.
Dobra, no to ten. No to co? No to ja objąłem klub Schalke, a Chrzano Wolfsburg.
Tak jest, obaj mamy aspiracje na grę w pucharach. KaSsi w tym sezonie będzie grał w Lidze Mistrzów, prawdopodobnie, o ile przejdzie Real Sociedad, z tego co tam widziałem w barażach. No niestety Wolfsburgowi nie jest dane zagrać w tym roku w europejskich pucharach, także skupimy się na lidze i ewentualnie tam na pucharze.
Niemiec, tak jest. Tak więc dzisiaj mamy właśnie pierwsza kolejka Bundesligi i akurat Schalke kontra Wolfsburg. Gramy u mnie na stadionie. No i może tak zaczniemy od prezentacji klubów dwóch. Tak na szybko najpierw zacznę od Schalke, od swojego klubu i tutaj może takich z trzech, czterech najbardziej takich wpływowych i perspektywicznych graczy to jest Maximilian Meyer, 17-letni tutaj ofensywny pomocnik. Jak widzicie, raport 5 gwiazdek, jest Julian Draxler, lewy skrzydłowy, 19-letni Kyriakos Papadopoulos, o którym mówiłem w jednym ze swoich odcinków, że jest doskonałym obrońcą. Mam nadzieję, że tutaj też to potwierdzi Leon Goretzka, 18-letni pomocnik. Tak więc jak widzicie, bardzo młody skład. I teraz na szybko transfery, tak więc tylko jeden transfer przeprowadziłem. Sprzedaliśmy Anthony'ego Anana do Wolfsburga, właśnie do Chrzana. Pokażę Wam i tutaj Martin Montoya przyszedł do nas na prawą obronę. No i teraz przechodzimy do Wolfsburga, no i jedziesz, Chrzano.
Tak, także też pokażę kilku tak najważniejszych piłkarzy, także Ivan Perisic, tam będziesz pokazywał, nie?
No właśnie, już jestem, no.
Były zawodnik Borussii Dortmund, nasz najlepszy lewy skrzydłowy. I tam macie mniej więcej atrybuty, nie będę wam przybliżał, skoro widzicie. Dalej mamy napastnika, bardziej ofensywnego pomocnika, czyli Diego, czyli ten słynny Diego, który jeszcze parę lat temu naprawdę podbijał Europę, teraz ostatnio słuch o nim zaginął, no ale mam nadzieję, że przywrócę jego nazwisku blask. No i których jeszcze możemy pokazać? Na pewno Luis Gustavo, czyli jeden z najlepszych defensywnych pomocników chyba w ogóle na świecie. 19 kryci, 19 odbiór, po prostu rewelacyjny zawodnik. I kto w sumie jeszcze? Z młodych talentów może to jest 17-letni Julian Brandt, czyli nasz prawy skrzydłowy, który będzie naszym drugim właśnie prawym pomocnikiem.
<laughs> Jesteś w ogóle?
Jestem, jestem, jestem.
Dobra, <laughs> no to no i może transferów też.
<laughs>
Więcej trochę transferów niż KaSsi dokonałem. Miałem więcej budżetu transferowego, którego już nie mam prawie wcale. Także
Poczekaj, poczekaj, bo nie wiem, gdzie tutaj kurwa znaleźć te transfery. <laughs>
<laughs> zajebiście. Dokładnie 3 transferów dokonałem. Miałem 4, ale no, na jednego już nie starczyło mi niestety hajsu. Także numer 1, czyli zawodnik, którego pamiętacie z Utrechtu, Antony Knockaert. Masz go już?
Mam, mam.
Dobra, zawodnik z Leicester za 7 milionów funtów kupiony. No już z tego, co oglądaliśmy z Kassim, naprawdę się spisał hat-trick w meczu pucharowym. No oby dzisiaj Kassiemu kolejnego hat-tricka zajebał.
<laughs>
Także no to jest przyszłość na pewno. Dalej Sebastian Rudy, czy Rady? Rudy.
Rudy, rudy.
Rudy, Niemiec, nie?
No.
Tak, także środkowy pomocnik, którego bardzo mi było potrzeba. No potrzeba mi było jeszcze jednego, no ale niestety hajs nie pozwolił. Może jeszcze kogoś sprzedam. Planuję sprzedać Olicia i Dosta, o ile kojarzycie tych zawodników. Dalej Antony Anan, no to tego już zawodnika KaSsi wam pokazywał. Potrzebowałem defensywnego pomocnika właśnie drugiego i to będzie ten zawodnik, który mam nadzieję też upokorzy Kassiego w dzisiejszym meczu.
<laughs>
Pokażę mu, że nie warto go było sprzedawać. No i co jeszcze możemy pokazać KaSsi?
No, nie wiem, terminarz może tak, co tutaj się działo. Jestem teraz u ciebie w terminarzu, no to mamy pięć spotkań, w których tylko jeden remis z Leverkusen. Jesteś? O, myślałem, że się coś zjebało, no.
Tak, dokładnie. <laughs> Nie jestem. W pierwszej rundzie DFB Pokal 4-2 zwycięstwo z Münster.
U mnie... O, właśnie.
Tak, i no i co tam u ciebie? Ty więcej meczów towarzyskich rozegrałeś.
Tak. 8, z których tylko jedna porażka z Boca Juniors i w Pucharze Niemiec z Fortuną Köln 3-1. No i dzisiaj rozpoczynamy ligę, tak więc chyba przechodzimy do meczu.
No chyba tak. Więcej będziemy pokazywać zawodników już w kolejnych odcinkach. Tak, w każdym odcinku tak, nie wiem, z 8 zawodników wam na pewno pokażemy, tak, wiecie, naturalnie z biegiem czasu.
No.
Sędzią dzisiejszego spotkania Peter Gagelmann, znany sędzia także, z nazwiska jakoś takoś. Nie jest transmitowany mecz w telewizji.
<laughs>
Chuj w dupę. Jak widzicie, obaj mamy po 25 lat. Może to zauważyliście.
No i teraz ustalamy składzik, tak więc...
Okej. <laughs> Jedziemy. Czym by ci tu wpierdolić, Messi?
<laughs>
Wy mój skład zobaczycie dopiero za chwilę. No dobra. Możesz coś tam mówić. <laughs>
No właśnie chyba nie będę. <laughs> <laughs>
<laughs> Właśnie chyba nie będę. Dobra, spoko.
Bo tutaj robię takie troszeczkę roszady, ale w sumie tak za dużo się nie zmieni co do poprzedniego meczu. Tak więc jesteś w lepszej pozycji.
Mhm. Wiem, kogo kryć, wiem, kogo co.
Dobra, ja w sumie jestem gotowy.
Dobra, ja tylko prawego obrońcę jeszcze. A nie, nie potrzebuję. Benaglio na bramce. Jeszcze tutaj. Gdzie jest Diego? Polski Diego tutaj. No i dobra, w sumie też jestem gotowy. Zgłaszamy zespół. Ja oczywiście wykorzystuję taktykę tiki-taka madafaka, czyli tą moją taktykę z Utrechtu. Jeżeli ktoś jest zaciekawiony, co to jest w ogóle, to zapraszam do mojej kariery tam singlowej, tam na mój kanał.
<laughs> Nie pierdol ty. <laughs>
Co? Co?
No mówię, nie pierdol ty. <laughs> Reklamę se będzie robił.
Dobra. No kurwa, do Kassiego też zapraszam, no ale mniej.
Ja nie zapraszam. Do Chrzana idźcie.
No, to do mnie. <laughs> No właśnie.
Emigracja na Chrzana, proszę. No to skład Wolfsburga na lewym skrzydle Perisic, Knokert na środku i Vieirinha.
Możesz pokazać Wierinie właśnie, bo to jest zawodnik godny uwagi też.
No jest godny uwagi, tak, zgadzam się.
W środku Ko i Rudy, Luis Gustavo na defensywnej, na środku obrony Knoche i Naldo, na bokach Tresh i Rodriguez i na bramce Diego Benaglio, już doświadczony bramkarz. Będę powoli szukał chyba jego zastępcy. Po drugiej stronie...
No ja to samo z Hildebrandem to samo chyba zrobię. Tutaj Montoya, Matip, Santana, Fuchs.
<laughs> Naprawdę to jest rewelacyjnie wyglądająca linia obrony.
<laughs>
Zobaczymy, jak się spisze w meczu.
Neustarden, Neustür, Neustütter, Neusprycie, Goretzka, Boateng, Draxler, Farfan i Huntelaar.
Neustädter. Okej, także jedziemy na rozszerzonych, nie?
Tak, już to zmienię. Rozszerzone, bez dźwięków.
Tak.
I teraz rozmowę motywacyjną sobie tutaj pykniemy.
Teraz kogo tu pokryjemy? Dobra. <laughs> Wiesz wszystko.
No i dobra, ja już włączyłem play.
Dobra. Zobaczymy, kto wygra w pierwszych YouTube'owych derbach tutaj.
Niemiec, Schalke Wolfsburg. No ja mam troszeczkę większe szanse, bo u mnie na stadionie gramy, ale nigdy nic nie wiadomo.
Dokładnie. Ogólnie prognozy mediów: KaSsi ma na trzecim miejscu, ja na piątym, także dość wysoko, dość dobre zespoły wybraliśmy, no ale nie zapominajcie, że na samym szczycie jest Bayern i Borussia.
Borussia. No i jeszcze jest kilka klubów, które się liczą tutaj w stawce.
Dobra. Bayer Leverkusen, Stuttgart i tak dalej.
Tak.
Dobra, no to możemy zaczynać.
No już zaczęliśmy właśnie mecz, zaczęło Schalke i pierwsza akcja, ale tutaj Gustavo.
Piękne przejęcie i mamy akcję, ale chujne. Dobra. Pierwsza kolejka niemieckiej Bundesligi. Żadnych ciekawych meczy specjalnie nie ma. Poza naszym oczywiście.
Tak.
Lecimy. Hildebrand. Podanie na lewą stronę do Fuchsa. Ja mam lekkie opóźnienie.
No właśnie myślałem, że masz, ale chyba... O, poprzeczka!
Uff. <laughs> Pierwsza sytuacja. Schalke na szczęście. <laughs> Na szczęście dla mnie nic się nie stało. Żółta kartka dla Rodrigueza, podobnie jak w pucharze.
Jest, właśnie awansowałem na 10.
Agresywny
miejsce.
1-11. Knoche, Benaglio, Naldo do Vierini. Prawą stroną ciśniemy.
To nie ma żadnego opóźnienia.
Podanie do Vierini.
Może tam...
Ale tak sekunda chyba jest.
No, sekunda.
Jak... No.
Max.
Ko, Gustavo, Rudy. Ale pięknie Boateng.
Pięknie! Boateng.
Jest! Pięknie. Diego Benaglio, nasz kapitan.
Kurde.
Ciągnął tą piłkę. Teraz wybić dobrze, Perisic idzie kontra. Pójdzie pięknie Ivan Perisic, ale szybkość pokazuje.
No może być niebezpiecznie.
No.
Dobrze.
Ach, kurwa, kto to był?
Dostał po udzie 25.
Huntelaar. Ty, to się Huntelaar aż tak nie.
Ale wrócił.
No, pięknie, pięknie, no.
Pięknie. Kapitan naszej drużyny.
Tak powinien grać kapitan. Pierwsza bramka w Bundeslidze, samobójcze trafienie Castellsa. Boateng.
Boateng. Karny.
No, pachniało karnym Huntelaar, Farfan w słupek.
Kurwa.
Corner, kurwa.
Ajajaj.
A myślałem, że tam karny będzie, faktycznie.
No.
Draxler dośrodkowuje. <laughs>
<laughs>
Chuj. 6 strzałów w Schalke, 0 Wolfsburga.
Rożny. No Jezus.
Kurwa.
Matip tutaj jako skrzydłowy, ale mu nie wyszło.
Dobrze i
No i Vieirinha.
idzie akcja Wolfsburga, co zrobi Vieirinha, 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 dośrodkowuje Knoker.
O.
A i Knokert potrafi wykorzystywać takie sytuacje, już to udowodnił.
To był pierwszy strzał gości w tym spotkaniu.
Tak jest. Niecelny.
Ale posiadanie no 50-50 w tym momencie.
Benaglio, Diego Benaglio, 8-1 ocena naszego bramkarza. No, nie bez przyczyny taka ocena.
No tak, 5 celnych strzałów i wszystko. Nie, 3 celne. Boateng, uwaga, jest. Dobra.
Kurwa.
1.
No, z Boatenga też będziesz miał na pewno pociechę.
Na 1,000,000%. Już pokazuje, że jest wart.
Ale będzie odpowiedź Trash, Fuchs. Kurwa, co ten Trash odjebał.
I Huntelaar.
No i niestety idzie kontra.
Do Neustepere. Huntelaar. <laughs>
No i Sztetera.
Ale między dwóch tam
Trash! Chciał jak Neymar, ale <laughs> Knokert, uwaga. Prostopadłe podanie do Ko, ale Matip nie dał się ograć.
jakby wyprzedził tą piłkę i tak wszedł w nią. A, uwaga.
Knokert.
Ole!
Ko, kurwa, Hildebrand, ale błąd Matipa tam chyba był.
Tak.
Pół godziny gry za nami. Tutaj ściślej pokryje Boatenga. Vieirinha!
Dobrze w obrońcę mojego.
Santana ratuje swój zespół.
Dobrze. Rzut rożny to tak, kurde, z niepewnością się oglądało, to nigdy nic nie wiadomo.
Tak, tak. No i mamy kolejną naszą akcję. Ko, Rudy. Perisic. Rodriguez do Perisicia nie dochodzi.
I Farfan, może on teraz zacznie akcję. Pięknie tutaj przeszedł obrońcę. Farfan do Gorecki. Ale...
No i Stetter nie dał rady. On nie jest od strzelania na pewno na bramkę, to bardziej defensywny pomocnik jest.
Tak, no właśnie nawet bardziej obrońca taki niż pomocnik, ale...
Mhm.
Ach, oj.
<laughs> To jest komentarz.
<laughs> No. Nie, bo ogólnie, moi drodzy, jest godzina tutaj 23, u Chrzana 24 i my jesteśmy bardzo zmęczeni, bo tutaj graliśmy chyba 3 godziny.
Tak. W sumie to nawet u mnie północ jest.
No.
<laughs>
To jesteś teraz dzień do przodu.
No.
<laughs>
Jestem z przyszłości. Jak się z tym czuję?
Zajebiście, jestem młodszy. <laughs>
<laughs> No chuj. Dobra. Iwan Perisic, czy zrobimy jakąś akcję? Może już na początku Perisic, ale już podanie!
Ale!
Kurwa, chuj z tego będzie. No niestety. I co?
Piłka wraca do Perisicia, ale...
O, genialne podanie.
<laughs>
<laughs> Nie w tą stronę. Knoker.
Ależ pięknie ten Knoker, jak on dzieli tą piłkę, naprawdę podoba mi się gra tego zawodnika.
O, możesz go odkupić.
Ta, za 50.
60.
<laughs>
Ale w tym pucharowym grał lepiej. No ale miał okazję przynajmniej, nie? Knoker.
No i to był dużo słabszy zespół.
Knoker, Knoker, to jest poprzeczka. Kurwa.
Ale to jeszcze nie koniec.
No i Stetter wybija Luis Knokert!
I Boateng! Ależ Santana, Jezus.
A to murzyn. Będzie rzut rożny?
Nie. Montoya pięknie do Boatenga. Boateng, Farfan, ale prosto w bramkarza.
Piękny chwyt Diego Benaglio. Idzie kontra Rodriguez. A chuj, idzie.
Co ty gadasz, że to druga połowa już?
No co?
<laughs>
Nie zauważyłeś?
No nie, właśnie tak jakiś czask miałem.
<laughs> Rzut rożny?
Trzask. Knoker. Luis Gustavo! Rudy.
Jeszcze raz.
Knoker to samotniony tam.
Ależ pięknie.
Gdzie kontra, nie będzie dobrze.
Na Huntelaara tam proszę na główkę.
Jech!
Jezus.
Czwarta stuprocentowa sytuacja Schalke. Rudy.
Oby to się nie zemściło.
Rudy, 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 Rudy. Huntelaar, jak on się wraca w ogóle.
No.
Obrońcy zostali w polu karnym, Huntelaar się wrócił.
Bardzo dobre.
Farfan.
Czerwona? Nie.
Ko.
Montoya!
A.
Uuu.
<laughs>
Uuu. To coś mu tu nie pykło chyba.
Rogalikiem, kurwa.
<laughs>
<laughs> O ja pierdolę.
Tak.
Huntelaar. Pięknie Naldo. Ko. Knoche. Nasz środkowy obrońca do Rudego. No Knoche nie może się tam przebić.
No ale tutaj ładnie para obrońców wraz z właśnie tym zawodnikiem 30. Dalej nie wiem, jak się go czyta.
No i Stetter.
No i Stetter.
No.
No ale cały czas w posiadaniu piłki Schalke, ale koniec niestety tej akcji.
70.
Dobra, ja tu spauzuję, bo potrzebuję zmianę.
Ja też. <laughs> Iwan Perisic zejdzie, bardzo słaby mecz i bardzo słaba kondycja naszego zawodnika, także wejdzie.
A z mojej strony zejdzie Farfan, w jego miejsce Clemens, no i oraz Huntelaar. Ale tak się zastanawiam, bo no ma słabą ocenę, ale jednak bardzo dobrze spisuje się w defensywie, dlatego zmienimy. No nikogo więcej.
Mhm. Dobra, u mnie wchodzi Diego za Perisicia. Diego wejdzie na środek napadu, w sensie no na ofensywnego pomocnika, a Knokert zejdzie na prawe skrzydło. I wejdzie Timm Klose za Naldo na środek obrony. Bo ma i żółtą kartkę, i jest zmęczony Naldo. Dobra. <clears throat> Także kontynuujemy, 69 minuta, przypadek.
<laughs> Na pewno nie.
<laughs> Dobra. Kwadrans do końca i znowu Draxler. Chuj.
Matip!
Matip. A zbyt lekko. Nie miał z czego uderzyć chyba.
Tak, ta, dokładnie i za daleko w ogóle. Bramkarz dobrze ustawiony ogólnie. Twój bramkarz bardzo dobrze spisuje się w dzisiejszym meczu. 20 strzałów Schalke. I Rudy?
Rudy, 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 gol!
O ja.
1-1. Mój nowy nabytek. Rudy, nie pamiętam jak się nazywa, jest po prostu Rudy. Ale nieważne, że jest Rudy.
Sebastian.
Sebastian, no. Jest. Czyżby remis w pierwszych derbach YouTube'a?
88.
No i to te 100% sytuacje niestety się zemściły chyba właśnie.
I uwaga, Knokert.
Dobrze!
Czyżby?
Draxler.
Czyżby? Czyżby?
Oj, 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 oj.
Boczna siatka.
Brakło tutaj, myślę, doświadczenia mojemu młodemu skrzydłowemu.
Mhm.
I to ostatnie 10 sekund.
No i koniec tego meczu.
No może jeszcze być groźnie. Montoya.
Nie, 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 nic się tu nie wydarzy.
No jak? Co? Gdzie to kończy ten mecz?
Chuj. Dobra. Także remis, sprawiedliwy myślę dość remis, chociaż no
Yeah. No, Schalke miało więcej sytuacji.
z lekkim wskazanie właśnie chyba na Schalke. No ale dobra, jest, mamy po punkcie. Także czekamy do następnej rundy, kiedy znowu się spotkamy, tym razem u mnie.
Tak. Żeby nikt nie poczuł się pokrzywdzony, to tak nas tutaj FM podzielił. Zawodnik meczu Trash.
O proszę, ten prawy obrońca, 8-9 ocena.
Tak.
No świetny mecz, no i także mój bramkarz 8-3 Diego Benaglio. No nic dziwnego. Parę setek wybronił.
Gustavo również z ósemką. No to tak patrząc po ocenach, no to twoi zawodnicy mają lepsze oceny.
Ale głównie obrońcy.
No.
A to oznacza, że dużo się broniliśmy w tym meczu. 14 fauli, no tak, bardzo przeważało Schalke w tym meczu jednak, nie ma co. No i jesteśmy na szóstym, ósmym miejscu. Ja jestem na szóstym, nie wiem czemu. No ale dobra.
O właśnie. Czekałem na to kontynuuj.
Pierwsze cztery drużyny kwalifikują się do Ligi Mistrzów, trzy kolejne, tak, do Ligi Europy.
Tak. I tutaj właśnie jestem w zasadach naszej Bundesligi i zobaczcie, premie pieniężne tutaj w Niemczech są naprawdę niewyobrażalne.
Mhm. Za zajęcie 9. miejsca tam mówiłeś, nie?
26 milionów.
Naprawdę kupa kasy. Możesz pokazać jeszcze tam finanse swoje, czy coś.
No właśnie, finanse to u mnie jest 44 miliony, a prognoza stówka równa.
U mnie 30 milionów obecnie i 78 prognoza. Także jest ok.
Ale to też już wydałeś teraz więcej, nie? Na transfery.
Tak, tak. Rozbudowujemy obaj teraz też obiekty młodzieżowe i bazę treningową, tak jest.
Bazę treningową. Tak więc będzie naprawdę super pod koniec 2014 roku.
Wszystko. Tak, od razu zaczniemy kolejną budowę wtedy chyba, nie? Dalej.
No. Chyba że nie będzie trzeba już.
No okej.
No to co?
Zawsze.
Następnym razem powiedz mi, jaki ty masz mecz 21 września?
Nie mam.
Aha.
<laughs> Mam puchar z...
<laughs>
A nie, mam, sorry, Leverkusen mam.
A ja wtedy Bayern Monachium.
Też.
To może wtedy.
No to tak, zgadzam się na to.
No. No to git.
Dobra, także rozegramy sobie te 5 meczów, plus KaSsi tam 7 meczów rozegra Real Sociedad.
Ligę Mistrzów. No.
To trzymajcie kciuki za Kassiego, żeby mu się tam powiodło. No i co?
No, też bym prosił. <laughs>
<laughs> To co?
No ta, powoli się żegnamy, w sumie tak już się żegnamy, no to spierdalajcie, no.
<laughs> Nara.
<laughs> Nara.
Do zobaczenia na moim kanale następnym razem.
Tak. I siemano, no. Siemano.
Siemano, siemano, siemano.
No siemano, kurwa.
<laughs>